Siema, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o deskach kierunkowych, deskach surfingowych do kajta, czyli do pływania na falach z latawcem. Deski nazywane kierunkowymi, wypornościowymi czy surfingowymi charakteryzują się tym, że mają swoją wyporność, mają swój litraż i pozwalają odciążyć ridera na wodzie, pozwalając mu na surfowanie, zwłaszcza wykorzystując inercję fali, a wspomagając się oczywiście latawcem. Chciałbym Wam przybliżyć, jaką deskę wybrać dla siebie, jakie deski są w ogóle w kolekcji i do czego służą. Zacznijmy może od desek firmy Nord. Jest to taka nowość na naszym rynku, deski od tego roku u nas w sprzedaży. I jako pierwszą deska Church, czyli o najbardziej surfingowym kształcie, czyli najbardziej tradycyjnym shape'ie. Tak właśnie ta deska się prezentuje. Deska do pływania po większym zafalowaniu, po dużych falach, czyli z bardziej podgiętym dziobem. Rocker w tej desce jest zdecydowanie większy niż przy innych. Dziób bardziej smukły, rufa również zakończona dość wąsko. Nie jest to wprawdzie zaokrąglenie jak w typowych surfówkach, ale już jest dość wąsko, pozwalając na to, żeby woda przy zjeżdżaniu z fali nam zalewała tą rufę i ją stabilizowała przy dużych prędkościach. Ciekawym rozwiązaniem technologicznym w tych deskach, niespotykanym w żadnej innej desce surfingowej, jest technologia Future Light, czyli technologia zastępująca tradycyjny stinger, czyli usztywnienie wzdłużne deski surfingowej. Wygląda to tak, że to usztywnienie jest zbudowane z włókien karbonowych połączonych z inegrą. To jest ten czarny pasek idący dookoła deski. Ten pasek przechodzi przez skrzynki mieczowe, łącząc się z nimi na sztywno, przenosząc całą energię z finów na deskę. Czyli bardzo fajna jest reaktywność z tego fina na deskę. Finy oczywiście są wmontowane w deskę jeszcze z taką zagęszczoną o dużej gęstości pianką dookoła skrzynek, pozwalającą lepsze trzymanie tych finów w desce i jednocześnie wzmocnienie zabezpieczające przed jakimiś uszkodzeniami. Zastosowanie finów w desce, finy z mocowaniem FCS1 i FCS2. Standardowo dołączane są finy z mocowaniem FCS1. Oczywiście można dokupić sobie beznarzędziowe mocowanie finy FCS2. Finy dołączone w zestawie są z rdzeniem Hexcela w środku. Dość fajne, nie za miękkie, dość szybkie finy, dobrze się sprawują na wodzie. Wracając jeszcze do tej technologii Future Light, to włókno kończy nam się w tym momencie deski, czyli jak gdyby na dziobie Ta deska nie jest usztywniona. Z przodu też idzie nam taki stinger z włókna węglowego, też się kończy na tym poziomie po to, żeby dziób już reagował bardziej miękko, czyli przy przechodzeniu przez falę, przy dużym uderzeniu o ten dziób on jest bardziej elastyczny i nie usztywnia nam, nie przenosi tych uderzeń na całą deskę. Deska wielkości 5,7, 5,9 i 5,11 stopy, wyporności 24,5, 27 i 29 litrów, czyli taka idealna, ta średnia wielkość 27 litrów dla ridera 80-85 kg. Tak jak mówiłem wcześniej, na większe zafalowanie, na ostrzejszą falę. Deska wyposażona w standardzie w pad zakończony kickerem z tyłu i z przodu dla lepszego trzymania, ustawienia nogi i lepszego zaparcia. W tyle oczywiście mocowanie do podpięcia lisza surfingowego, na pewno przydatnego na cięższych warunkach, czy w miejscach, gdzie mamy trudniejszy brzeg i boimy się o uszkodzenie tej deski, chcemy, żeby ta deska została blisko nas. I dodatkowo możliwość zamocowania strapów. Takie strapy można Northa również sobie dokupić. Dwa strapy, przedni i tylny, dla kogoś, kto chce wykonywać jakieś większe skoki, ewolucje, na pewno taki strap się przyda, albo na cięższy warunek po prostu wiatrowy. Tak jak mówiłem, deska o shape'ie takim bardzo surfingowym, charakterystycznym dla desek surfingowych, przeznaczona na większe fale, oczywiście odpowiednio wzmocniona pod kajta do korzystania z inercji fali, z energii fali. Tak to wygląda. Druga deska przeznaczona do pływania z latawcem, surfowania z latawcem. To jest deska o nazwie Cross, również Northa, deska o nazwie Cross, tak samo z zastosowaniem tej technologii FutureLight, czyli jest to wzmocnienie idące wzdłuż całej deski, może tak lepiej to będzie widać. Z przodu też ten stinger na środku idący. Dziób, widzicie już zupełnie inny kształt. Dziób taki, że też oddaje nam te uderzenia w taki sposób, żeby nie przenosiły się na całą deskę. Pad wmontowany, tak samo z kickerem z tyłu, z przodu. Możliwość zamocowania strapów w tej desce z przodu, z tyłu i mocowanie oczywiście do lisza. Tu już rufa też zupełnie inaczej wykończona, czyli dużo szersza, bardziej stabilna i swoją szerokością łatwiejsza do tego, żeby tą deskę podrzucić, wybić z wody. Ona daje stabilizację, daje bardziej radykalną możliwość skręcania, zawijania, skręcania, ale też bardzo fajnie jest podrzucić tą deskę, ponieważ jest większa powierzchnia wybicia się z fali. Również deska posiada mocowanie w systemie thruster finów, czyli trzy finy zintegrowane tutaj razem z tym wzmocnieniem. Jako ciekawostka powiem, że jeszcze ta deska Cross występuje w pod nazwą Chase. Jest to deska w rozmiarze 5,2 produkowana, ale z dodatkowymi insertami. Analogiczna deska do tej, tylko że dodatkowo ma 4 inserty z możliwością podpięcia foila. Jest to wtedy taka typowa hybryda, na której możemy pływać i wave, i foil z latawcem albo surf foil bez latawca. Co ciekawe, deska jeszcze jest zbudowana w taki sposób, że na pokładzie ma takie konkawy ułatwiające złapanie deski podczas trików, podczas podrzucania deski w trakcie skoku. Łatwo ją złapać i przytrzymać, łatwo ją nadrzucić, ponieważ tutaj przez to wgłębienie fajnie ona leży w ręku. Tak jak mówiłem, deska cross, allroadowa deska na mniejszą falę, na falę idealną na nasz Bałtyk, z mniejszym trochę rockerem i bez takiego charakterystycznego dziobu. Deska, którą też fajnie można wykorzystać do nauki pływania strapless, do pływania lowwindowego przy słabym wietrze na płytkiej wodzie, płaskiej nawet wodzie. Też ta wyporność będzie dużo pomagała w tym, żeby sobie popływać w taki sposób, poczuć tego surfa na desce z latawcem. To jest drugi rodzaj deski i trzeci rodzaj deski, już różniący się nieco. Raz, że jest lżejszą deską, mniejszy rocker, nie ma charakterystycznego dziobu i rufa jeszcze szersza, czyli deska freestyle'owa, deska comp, produkowana w rozmiarach 5.0, 5.2 i 5.4 z wypornością 22, 24 i 26 litrów. Też te konkawy ułatwiające złapanie deski, kicker z przodu, kicker z tyłu, pad wklejony, tak jak w przypadku dwóch poprzednich desek. Mocowanie do leasha przy tej desce chyba nie będzie zbyt często wykorzystywane. Oczywiście też Future Light, ta technologia zastosowana w tej desce dająca sztywność i takie jeszcze konkawy wzdłużne na dnie, pozwalające łatwiejsze prowadzenie tej deski przy wybiciach, przy trikach na pewno to dno będzie pomagało. Szeroka rufa, tak jak mówiłem, do łatwego wybicia się, do złapania, czyli deska freestyle'owa. Do tego, jak ktoś chce sobie strapless poskakać, porobić jakieś fajne manewry, nawet na płaskiej wodzie z podrzucaniem tej deski. Trzy takie rodzaje desek, czyli mamy deskę na dużą falę o charakterystycznym kształcie surfingowym, deskę allroundową do pływania po mniejszych falach i również po płaskiej wodzie tak naprawdę, no i freestyle'owa deska. Ten Stinger, o którym mówiłem, tutaj karbonowy zastosowany jako innowacja w tych deskach. Wcześniej w deskach na przykład Rusha Klasyczny Stinger wyglądał tak, że po prostu wzdłuż deski prowadzone jest drewniane włókno na całym jej przekroju, dającą sztywność wzdłużną tej desce. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć, tak jak w przypadku desek Airusha, pod przednią nogą, pod przednim padem wzmocnienie z włókna szklanego, ponieważ w deskach surfingowych zawsze to jest największy problem. Często przy kajcie wykorzystywane deski surfingowe są uklepywane od przedniej nogi, te deski są dużo bardziej delikatne, nie działają na nie, przy deskach surfingowych nie działają takie siły jak przy użyciu latawca, stąd przy deskach Airusha na przykład jest wzmocnienie włóknem szklanym, natomiast w deskach Northa wewnątrz zastosowana jest pianka EVA i wklejone pod przednią nogę w dwóch miejscach są wewnątrz takie podkładki z pianki EVA dające sprężystość, nie wchodzi to tak w kolana, nie jest tak sztywne, czyli wrażenia bardziej deski surfingowej, odczucia deski surfingowej. Jeszcze inną deską, którą mógłbym polecić i pokazać jako rodzaj, to jest coś takiego jak na przykład Mini Monster Airusha. Deska z dużą wypornością, ta akurat 30 litrów, deska strapless, bez możliwości zamocowania strapów. Deska do pływania lowwindowego, czyli z większym latawcem przy słabiutkim wietrze, do fajnej turystyki albo przy bardzo małym zafalowaniu. Duża wyporność na pewno umili te dni, kiedy będzie dużo mniej wiatru. Także taka deska jako rodzaj też występuje. No i oczywiście mamy też deski dedykowane specjalnie dla pań, czyli deseczki wave'owe. Ta akurat produkowana przez Airusha, nazywa się Diamond. Bardzo ładnie wykończone burty w drewnie. Rozmiar dostosowany dla pań, no i grafika też pewnie bardziej pasująca dla oka pań. Tak jak mówiłem, deski do wyboru na nasze warunki, na Bałtyk, na nasze zafalowanie. Dla riderów 80-85 kg najfajniej mieć deskę w granicach wyporności 26-28 litrów. Ta wyporność najfajniej się sprawdzi do tego, żeby korzystać z inercji fali, pływać z fali, czyli zbliżać się do takiego tradycyjnego surfa, zostawiając latawiec w dryfie. Oczywiście do tego fajnie jest mieć też latawce, które pozwalają na takie pływanie, na takie surfowanie, jak chociażby Nord Curve czy Airush Wave. To są latawce, które bardzo fajnie będą wisiały w powietrzu i za takim surfującym riderem będą podążały. Wybór tych desek, jak widzicie, dość duży. Firmy Nord, Airush, Duotone, Także jest z czego wybierać. Zapraszam wszystkich, na pewno warto spróbować tej przygody pływania z deską surfingową, kierunkową, bo jest to jakiś tam fajny level i fajne odczucie takiej wolności zbliżonej do surfa. Jeżeli ktoś nie próbował jeszcze, to naprawdę zachęcam, bo dużo frajdy mogą takie deski dać. Zapraszam Was serdecznie, na pewno doradzimy, jaką deskę wybrać. Każdy znajdzie do swojej wagi i umiejętności deskę dla siebie. Trzymajcie się, siema i do zobaczenia.